Ty, gdzie są wszyscy? No chyba wiem.
Ej, tak się zbekałem, że poczułem kiełbasę z Wigilii, nie?
<laughs> Okej.
Jak matka w ciąży, kurwa.
O.
Ja pierdolę.
What the fuck? Jak matka w ciąży?
Tak beknąłem, poczułem, jakby dziecko
What is blood talking about?
O.
wciąż tam było.
Tak samo jak ten...
Przepraszam.
Tak samo, chłopie, jak... Chuj w to, nie pamiętam.
Myszy, gdy kurwa ich pułapka na ser upierdoli 7 razy.
Pułapka na?
Na ser, znaczy na myszy.
Kurwa, ser łapią.
Pułapka.
Ej, drinka kurwa robię i chuj mi w dupę.
Ej, wiesz, że ja akcji też mógłbym sobie zrobić, ale nie chcę sobie coś na kasę do szkoły.
No to pij normalnie, a nie jak ja.
No, on pije przez nos, kurwa.
Nie.
Kurwa, przez kroplówkę pierdala.
Ej.
A?
Jaka fucker? Ej, a tu jest robak.
Ty się kurwa dusi.
Ej, patrz! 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 Ale pedał się wygiął.
Patrzę.
On ma skoliozę.
Ej, chłop jest wygięty jak
Dobra, ja wychodzę stąd. Ej,
fitness, nie?
Kurwa,
co to?
Tak, Shakira gdzieś jest.
modelka z Instagrama.
Uważajcie.
Jaka kurwa Shakira?
Shakira?
Nie, ja uciekam stąd.
Dodali Shakiry!
Shakira jest tu.
Ej, tu nic nie ma.
Kurwa Michael Jackson jest tu. Po prostu idziesz kurwa tymi korytarzami i nagle echo słyszysz.
Wow!
A moja mama myślała, że jest pijana, gdy mnie biła.
Ej, czemu się nazywam Gondar?
A nie była.
A nie, ja nie mam. Weź ktoś tą.
Jaj.
Ej, kurwy jebane, dawać ten.
Co?
Na Fire Exit.
Frajer exit.
Zaraz mam full EQ.
I kto ucieka, frajer... Nie, dobra.
No, nawet kurwa nie zaczyna hopie, bo nadziei w tym nie było.
<laughs>
Ej, ale jest późno.
Jestem.
O jest!
O jest! Hello.
No chodź tu!
O.
Druga strona. No i git.
Ja.
O dobra, widzę. Ej, oślepłem na chwilę. Co to kurwa było?
Co to było?
<laughs> Nie wiem, gość jest normalny, kurwa.
Komu helikopter przed mikrofonem przyleciał, nie?
Stary, nie, stary mu po prostu przyjdzie. Co zrobić, gdy masz niedobór testosteronu?
W dupie. Kuj dupę.
Przyjdź na środek galerii handlowej i zacznij...
Włóż strzykawkę w dupę.
Wejdź na środek galerii handlowej i zacznij krzyczeć, że jesteś terrorystą. Jak zwiększyć testosteron? Zabij swojego psa.
Później go zjedz.
<laughs>
Ja chłopie, jak czuję, że mam napompowane jaja, kurwa, to chłopie biorę się do roboty.
No ja właśnie tego nie robiłem przez długi czas, bo postanowiłem sobie, że nie i chuj, że zobaczę, co się stanie, jak nie będę długi czas walił, no i nie waliłem już tak 2, 3 tygodnie, może więcej, chuj wie, nie pamiętam.
No ale to, ale to i tak trzeba się chłopie walić. Powiedzieć ci to no dobre, nie? Nie, że chłopie codziennie, kurwa, bo chłopie wtedy kurwicy jaj dostajesz, chłopie, i chuj będzie z tobą.
No tak. No tak, ale dobra, kurwicy ja idę.
Będą- Zaczynają ci promieniować, kurwa, chłopie, znaczy grzyb ci się rośnie, chłopie.
Obie radiacje, obie jakieś
Zmarszczki, kurwa, chłopie, jakieś 300-letniej, kurwa,
fioletowe łoniaki ci zaczynają rosnąć, kurwa.
jakieś, chłopie, zmarszczki, kurwa, na nich od 300-letniej, chłopie, kobiety, kurwa.
No. Dobra, okej.
Bez zębów, bez oczu, kurwa. Czoło, chłopie, ma zarośnięte, kurwa, jakimiś łoniakami.
Dasz kurwa mi dokończyć moje jebane zdanie. Ja pierdolę.
Spach, chłopie, to ma dżunglę, kurwa, liany, chłopie. Tam, chłopie, tarzany na tych lianach, kurwa, pod pachami latają.
No spoko.
Na pizie to już nie wspomnę, pierdolony brokuł, kurwa, jakiś.
O czym ty kurwa gadasz w ogóle, nie?
<laughs> Wiesz co by było najśmieszniejsze? Że się budzimy, kurwa, to ma chłopie po 1000 polubień, chłopie, nie? To by, o kurwa.
Ja pierdolę. No.
Ja bym, chłopie, mówię ci, kurwa, ja bym poszedł, chłopie, do mojej babki i ją zastrzelił, kurwa.
<laughs>
<laughs> Jak będzie 100 wyświetleń, chłopie, to ja robię live'a, kurwa, na Twitchu, chłopie, i ten, chłopie, oznaczam każdego youtubera, chłopie, znanego i chłopie skacze, kurwa, z balkonu, nie?
O no. Będzie na pewno.
<laughs>
Po prostu zwołał każdego youtubera, żeby zobaczyć, jak popełniasz samobójstwo, kurwa. O, hotu! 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 Maxu, hotu, jeśli chcesz przeżyć. Okej, no to go jebać. Ej, jak on w ogóle... Jak on zakręcił tam?
On jest po tej stronie?
Właśnie, jak on tam zakręcił, nie? Co jest?
A to kurwa blisko, to, a tu nie ma dalej, gdzie on poszedł? Nie ma dalej przejścia.
Nie wiem. Bra.
Dobra.
Nie mam pojęcia. Ja pierdolę, co jest?
Chuj.
Mam ćwoka, mam ćwoka!
Serio?
Co? Co?
No mam ćwoka na ekranie.
What?
The fuck?
A dobra.
Schizofrenia?
Co on? Co tak drze mordę na ćmę, nie?
To schizofrenia jest uleczalną chorobą, a przynajmniej tak mi się wydaje.
No ale ma.
Ej, bo stary, ja słyszałem chłopie jakieś kroki, nie? Legitnie słyszałem tutaj kroki gdzieś jakieś.
Może to twoje kroki.
Jak gdy zabiję najbliższego dziecka w 50 metrach ode mnie?
Jestem skinwalkerem.
Ej.
Co?
Jestem skinwalkerem.
Chcecie zobaczyć sztuczkę?
Jestem skinwalkerem.
Jestem pedałem.
Jaką sztuczkę? Gdzie on jest?
<laughs> Aha!
Jestem pedofilem. Jestem pedofilem.
Jestem magiem!
Czemu ty jesteś za tym, za koła?
Jestem... No kurwa! <laughs> Czekajcie, aż się spali i chuje.
Jestem... Mam autyzm, mam autyzm.
<laughs>
Lecimy na Boba.
Sztuczka, mam autyzm teraz.
Człowiekiem, który rozdaje prezenty, ale musisz... Ale żebyś dostać prezent, musisz włożyć widelec w gniazdko.
Co?
What?
Czekaj, bo ja nie mam staminy, nie biegnijmy, kurwa. Nie chcę biegać, ja chcę być gruby. Lubię, jak mi się fałdy układają chronologicznie.
Bieta.
Przechodzą metamorfozę w akordeon.
Nie. Powiedz mi jeden minus Buttpluga, jeden minus, I'll wait.
Tolerancja po prostu nie ma. Nie wiem, no boję cię w dupek.
Ni chuja.
<laughs>
Nie wiem. Chłopie, że go insane.
Pomsta! Nie.
Chłop, go insane to
Ej, wydarzyła się najdziwniejsza rzecz w moim życiu.
Nie.
Zadzwoniłem po pizzę, nie?
No.
Raz nie odebrali, dzwonię drugi raz, gość odebrał i nie możemy przyjmować zamówień na razie. I chłopie w tle było kurwa! I chłopie się rozłączył.
Dobra, wchodzę na most. O, może nie. A może wchodzę. A bo to nie jest Adamons. To nie.
Ja!
O i co teraz? I co teraz? O, to i co teraz? Tak, o i co teraz zrobisz? Tak, tak, kozaczyłem przez chwilę, a teraz to, a teraz nie, nie, i co teraz? No ja pierdolę.
Ciało chciałem.
Coś się pierdala.
Chciałem wyjść z tego, bo ty godzin wcześniej.
Ja nie mogę.
What the fuck? Ej, co my mamy tyle szajsu? Ej, kto pozwoli wam tyle wziąć?
No. Mówię, że... Co to było?
Słychać mnie czy nie?
Co
Słychać cię,
Słyszysz mnie?
to było?
słychać cię, słychać.
Co to było?
Słyszysz mnie?
Co to było?
Ta mapa jest
Słychać cię.
Co to?
zepsuta!
Co to za sonar był? Chłopie!
Chłopie, najpierw jakiś sonar był.
Chłopie, sonar dosłownie! <laughs> Jakiś, że... What the fuck?
O kurwa!
Na tej mapie, kurwa, tak buguje mnie.
Okej.
Kurde, poczułem się, jakbym był w Robloxie, nie?
To się... No to kurde, to zabij najbliższą matkę w ciąży.
Zabijanie matek w ciąży symulator Roblox. No, jak...
Tutorial jak zabić matkę w ciąży. Potrzebujecie trzech prostych kroków. Ja actually, gdy miałem z 6 lat, wpisałem na YouTubie ja...
To tam zabiłem matkę w ciąży.
<laughs>
Jeba ciszę noc.
Jebać ciszę nocną. Nie no, nienawidzę w życiu wiele rzeczy, ale cisza nocna, kurwa. To już jest przesada.
To kurwa zrobił do chuja.
<laughs>
Ej, ale chcecie wiedzieć, jak pies mojego sąsiada szczeka?
Powiedz.
Jadę sobie, nie? On tak.
A, dobra.
On basically mówi do ciebie: ej, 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 ej!
Ej, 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 ej. Ej, bo tu są drzwi! Drzwi!
Ej, no spoko, a ja epa zgubiłem.
Drzwi! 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 Drzwi!
Oh my god.
Drzwi! Drzwi!
What the fuck?
Drzwi! Ej, ej, ej!
Gdzie? A, bo ja go ładuję, a co?
Ej! Ej! Tam są drzwi!
Nie wierzę, nie wierzę ci!
Tam! Chodź ci pokażę, patrz, ci pokażę, nie?
Dobra, dam ci po co.
Ci pokażę. O, chuja tu nie ma.
<laughs> O kurde, tytan.
Gdzie ty byłeś, kurde?
O, wy żyjecie!
Picio! Bada gunda de burrito!
Tak.
Burrito la paruta la!
I'm never moving to Peru again, bruh. Ej, no nie! Ej, no weź!
Ja pierdolę.
Ale cię chłopie pies jebał, nie? I kot patrzył i walił konia.
Dobra, zamknij pizdę. Ej, Gontar nie żyje.
No tak może się darą, że nie jest.
W dupie to mam, chodź, bo jest wkurzony piesek!
A nie, żyje, żyje!
Jaka to jest mapa?
Ty, to jak...
Jaka to jest mapa twoja mama?
Kurwa, kichnę zaraz.
Ua, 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 ua.
<laughs> Kichnę za... Ej, pamiętacie
Zaraz kichnę moim ptaszkiem, zaraz kichnę moim ptaszkiem.
ten film Króliki?
Dobra, ty kurwa. Schizofrenia.
O mój Boże, Meksyk.
O mój Boże, ale ciemno.
Króliki.
O, ej, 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 nie, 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 pułapka! No i hop zdech. No i hop zdech.
Nie żyje?
No.
Nie żyje już?
Co za lamus, co za idiota, co za debil z niego. Co za niedorozwinięty człowiek.
L, Riz, L, S, no, L, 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 Skibidi Toilet.
L, L aura, minus, minus 500 aura. Minus 500 aura za to, co się stało.
Minus 10 Skibidi Toilet tokens.
<laughs> What the fuck? Jeśli kiedykolwiek Biblia, jeśli kiedykolwiek dojdzie do prawdy, że Antychryst przejmie władzę, to currency, jakie będziemy używać, to Skibidi tokens, hopy.
I'm about to blockbust all of
For real.
Blać.
No to jak, hopy, zrobisz 1000 wyświetleń na tych reelsach, to powiem tyle, zrobię ci coś specjalnego, ale nie masz prawa wiedzieć, co to.
Mi bombę podłoży pod dom, kurwa.
No nie.
Nie, po prostu wiesz, kurwa. Zadzwonisz do mnie i masz 5 sekund, zanim bomba wyjebnie, kurwa.
<laughs> Masz 5 sekund i chuj.